Cześć, witam Was w moim dzisiejszym filmiku. Dzisiaj witam Was z wysokości, jestem mianowicie na balkonie nad wykuszem. Na wykuszu jest ślisko, ciężko mi to było wejść, ale chciałem tu trochę pokombinować, żeby yy, pomyśleć, co kupić, gdyż teraz się zbroję na wiosenną robotę. O czym dzisiaj porozmawiamy? Porozmawiam dzisiaj o moich planach, naszych planach na roboty budowlane na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Co chciałbym wykonać tutaj własnymi siłami i jak to będzie wyglądało. Także co chciałbym zrobić? Chciałbym dokończyć ocieplenie. Oczywiście tutaj zostało, dotąd dojechałem, możecie zobaczyć, jak to z, y, grubo folią fundamentowo yy, z, na małe wkręty złapałem, wszystko jest zabezpieczone idealnie. Także tak może zostać i, i później to może dalej lecieć robota. Yy, no chciałbym dokończyć to ocieplenie po całości yy, na dwa razy i gruntem wszystko na dwa razy zaciągnąć, żeby to już nie łapało wilgoci. I no i będzie dobrze wtedy. Także przejdźmy do punktu drugiego. No, chciałbym ten taras zalać yy, na dwa razy. Powiem wam później, jak to ogólnie zrobić. Może też yy, takie wskazówki wam dam, ale to zrobimy oddzielny filmik na ten temat. Co było z tym tarasem i jak. Tynki w, w samym domu chcielibyśmy zrobić, ale to też yy, jest robota od wiosny, będzie zaczynana, jednak trzeba zrobić kanalizację, odpowietrzenie od kanalizacji. No i, i wieczniki wszystkie do, do góry, do, do kominów. Samemu też to trzeba zrobić. No i styropian chcia, chcielibyśmy kupić jeszcze na podłogi, jednak to cena styropianu spada. Yy, wewnątrz będą tynki robione. A jak wiecie, musi to wszystko wyschnąć, bo styropian też lubi pić wodę. I pije wodę. Także to będzie później tam składowane. No i chciałbym jeszcze te balkony zrobić dwa nad wykuszem. Ktoś tam ostatnio napisał w komentarzu, że, że wykusz, będą problemy niesamowite. Ja powiem tak, li, przed budową domu wszystko temat wykuszu miałem ogarnięty. Wiedziałem, czym to się wiąże, że to trzeba porządnie zabezpieczyć i tak dalej i tak dalej. Także wam tu pokrótce może powiem, jak to będzie robione, gdyż sam to będę robił, miałem majstra, ale nie zamierzam prosić, błagać, dzwonić miliard razy, żeby ktoś przychodził. Została tutaj położona yy, na wierzchnią warstwę papa. Możecie zobaczyć. Na zakład wszystko sklejone porządnie, gdyż to musi być porządnie zrobione. Teraz to wszystko ścieka. Pod oknami została yy, przyklejona membrana E P D M, która, jak wiecie, to jest nieprzeżyty materiał, idealnie zaklejone po kilka razy. Kleiłem klejem czarnym. To nie podcieka, nic nie cieka. Ktoś pisał, że będzie ciekło, jak się wprowadzimy. Jeśli teraz przez dwa lata to było tak zrobione, nie zaciekło ani kropli, to jak będzie ciekło? Później nie może tym bardziej ciek-, cieknąć, cieknąć, gdyż będzie wiele, wiele warstw różnych, ale zaraz różnych warstw, ale zaraz wam to wszystko Opowiem dalej, jak to będzie. Także na to zamierzam jeszcze położyć i samemu to wszystko będę robił. Zamierzam położyć yy, membranę E P D M na całość. Tu jest, będzie cztery i pół metra na metr czterdzieści. Potem na to pójdą płyty P I R, takie yy, piankowe. One są dosyć drogie, ale to jest najlepsza izolacja. Yy, gdyż yy, dają niektórzy X P S, ale to jest słabsze. Jest tu czternaście centymetrów od tej papy, także pójdzie membrana na to, cztery centymetry, cztery centymetry warstwa płyt P I R. Oczywiście wszystko będzie to uszczelnione. siedem centymetrów wylewka pójdzie od tej strony ze spadkiem około dwa centymetry, czyli tu będzie siedem. Tutaj będzie pięć centymetrów. Oczywiście balkon teraz wszystko jest zrobione ze spadkiem i był od początku ze spadkiem zrobiony. No i na to pójdzie, na to wylewkę z czasem pójdzie, yy, pójdzie z czasem yy, folia wpłynie, no nie folia wpłynie, takie, yy, no można tak powiedzieć, dwuskładnikowy. I nie ma co mylić z tymi foliami wpłynie, to dwu, dwuskładnikowy, taka masa wodoodporna pójdzie. Porządna i on też kosztuje, wiadomo. No i na to wszystko później pójdą warstwa trzy centymetry, zostają tu na płytki. Jak będzie balkon wtedy molko, yy, montowany, barierka. Barierka wtedy będzie, yy, planujemy drewnianą barierkę jakoś fajną, taką grubszą. Barierka będzie montowana do ściany tutaj walona. Tutaj będzie stała tylko na, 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 na tych płytkach, no. I to nie ma opcji nic się z tym zrobić. Stać, spadnąć. Gdyż potem wiercenie w tym, jak niektórzy majstrzy wiercą, potem się wszystko już tą warstwę izolacyjną wszystko się przewierca i potem leci, cieknie. No. Oczywiście od spodu jest to wykusz, od spodu yy, pomieszczenie tarasowe zamieszkane będzie. Będzie też piętnaście dwadzieścia centymetrów wełna mineralna yy, ocieplane, no i będzie yy, zabudowa z karton gipsu, no. Także tak to musi być zrobione. I nie ma opcji, żeby tak ciekło. Majster mój robił wiele, wiele, kilkanaście domów z wykuszem stawiał i mówi, że mogę jechać, ten, ten majster właśnie co yy, miałem, miał tutaj robić, no ale nie ma czasu i, i olewa to, tak. Kilkanaście domów tak stawiał i nic nie leci nigdy u nikogo, także można to dobrze zrobić. Wymaga to dużo pracy. Oczywiście wylewkę będę robił z gotowych produktów, gdyż yy, z cementu bym mógł dać, ale to by takie yy, szliście mogło popękać i trzeba było robić dylatację. Z gotowych mas to yy, jednolita lepsza masa jest, wiadomo, więcej wyjdzie, ale mniej roboty po części przy rozrabianiu mieszadłem. No i tak to będzie pokrótce zrobione. Możecie zobaczyć, tutaj jeszcze wróble mi się wdzierają. Tam jest warstwa rzucona, pięć centymetrów wełny, no i dro to dro i mnie denerwują, ale to pójdzie ocieplenie.
Na to wszystko i no i będzie to wszystko zrobione tak jak powinno, tak? Później od środka, podczas ocieplenia to będę wyciągał, yy, gdyż ta warstwa tej wełny jest porwana i no i nową będę wsadzał, niestety. Chociaż nie wie, co mogę jeszcze jako ciekawostkę powiedzieć, że tutaj na tym belku, jak możecie zobaczyć, siada jastrząb i łapie różne ptaszki tutaj. Także tyle na ten moment, będą następne filmiki. Jeśli wam się spodobało, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, pytajcie się, na wszystkie odpowiem. Pytania nawet, nie wiem, porozmawiam przez telefon, wszystko, gdyż budowa to ważny etap w, w życiu każdego i każdy ma wiele pytań, a wszystko można zepsuć i na pewno każdy ma dużo problemów na budowie. Także życzę wam wszystkim wesołych świąt, spokojnych świąt, żeby te ceny materiałów spadły. Troszkę to spadło, nie spadnie to o kilkaset procent, tak jak poszło, o parę złotych. No cóż, trzeba robić coś, budować się, spełniać marzenia. Także życzę wam spokoju i żeby to wszystko lepiej było. Ile możecie, jak najwięcej róbcie sami. Gdyż te majstry to są po prostu nic nie warte, dziewięćdziesiąt procent. Tylko się denerwować można, bo pięć, na pięciu budowach robią i, i nie przychodzą. Także róbcie jak najwięcej sami, pieniążki zostaną w kieszeni. Może tak idealnie zrobicie, ale trudno, no. Wszystko idzie do góry, także tyle chciałem powiedzieć. Także dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.